Świetnie sprzedała? No właśnie. No ale wyda- <laughs> wydawca ma jakiś taki swój pogląd. No i, i, i ciągle jakoś jest tutaj między nami takie niedogadanie z tym Pichonem. A jaśnie pan Pichon wziął się stąd, że mały Fryderyk, kiedy pojechał na swoje pierwsze wakacje do szafarni, do, takiej, do takiego dworku, w którym mieszkał, mieszkali rodzice jego kolegi Dominika Dziewanowskiego i zaprosili go na te wakacje. No, nie było wtedy komórek, wiadomo, komputerów, maili, Facebooków i różnych innych przekazów, które mogły zawiadamiać rodziców, że się dobrze czuje, albo że się źle czuje, że potrzebuje pieniędzy, albo że pozdrawia, albo że nie pozdrawia, więc pozostawały mu tylko listy, zwykłe listy pisane, ale ponieważ był chłopcem wyjątkowo kreatywnym od początku do końca, więc nie chciał pisać zwyczajnych listów typu kochana mamo, kochany tato, tylko postanowił wydawać Kurier Szafarski, czyli taką gazetę. W tym czasie bardzo popularna była gazeta Kurier Warszawski i on wzorował się na niej, pisząc ten Kurier Szafarski. Podpisywał się pod artykułami zamiast Fryderyk Chopin, czy wasz Fryderyk Chopin, czy tam wasz syn Fryderyk Chopin, redaktor Kuriera Szafarskiego, to podpisywał się właśnie jaśnie pan Pichon, a to wymyślił w ten sposób, że Chopin, Pichon to po prostu odwrócenie, wiadomo, liter, odwrócenie nazwiska, taka zabawa słowem. Ale ja pisząc tę książkę dowiedziałam się, że właściwie jest jeszcze jedno znaczenie tego całego Pichona. Jeżeli y, czytamy Chopin, to powinniśmy czytać Piszą, a w tym czasie mówiło się w języku polskim jaśnie pan spacerują na przykład, albo jaśnie pan odpoczywają, albo jaśnie pan czytają książkę. No to jeżeli jaśnie pan piszą, to Kurier Szafarski piszą. Więc bardzo był sprytny ten Chopin i to właśnie chciałam pokazać i to też chciałam pokazać od razu w tytule, że to nie był taki Chopin, którego znamy, może ja nawet ze szkoły muzycznej, bo ja kończyłam szkołę muzyczną, podstawową, liceum i studia muzyczne, więc jakby byłam zaprzyjaźniona z Chopinem, zaprzyjaźniona z takim Chopinem, który pluje krwią.